Co się dzieje? Słuchajcie, dynamika ceny. Jest poniedziałek, jest święto. Czy to ma jakieś znaczenie? Niby tak, niby nie. Nie ma tutaj żadnych danych dzisiaj, więc patrzymy tylko na wykres. Dla mnie takie dni były kiedyś ulubione, ponieważ nie musiałem martwić się danymi, ani czekać na te dane, ani chwilę po danych. Patrzcie, na H4 wygląda to w ten sposób. Mamy pattern numer 2, klasyczny, tak? Myślę, że nie muszę go przedstawiać czy rozrysowywać. Na M30 wygląda to w ten sposób. Zejście. Zobaczcie, że jest tutaj długi podjazd. To nie jest typowa dynamika ceny spadkowa. Brakuje sprzedaży. Zobaczcie, ile świec tutaj jest, tak? Natomiast na M5 teraz mamy taki podjazd w czasie rzeczywistym. Czyli po tym wszystkim tutaj, co się zdarzyło, odejścia i tak dalej. Właśnie. Na chwilę musiałem przerwać nagranie, bo widzieliście, co się stało z dynamiką ceny. Wykres stąd zaczął wchodzić w dyskont cienia, czyli w tą sytuację i ja może zrobię tutaj cieńszą kredkę, tak? I zaczęliśmy schodzić tutaj, z tej sytuacji nagle przyspieszenie, tąpnięcie takie dosłownie, tak? 2-3 sekundy wykres znalazł się tutaj i zobaczcie, dynamika ceny nagle wzrosła agresywnie i to jeszcze w dyskoncie ceny, czyli w patternie numer 4, chociaż pattern numer 4 to jest moment, kiedy od razu świeca wchodzi w cień, a nie po jednej świecy mamy drugą świecę, która wchodzi, ale również, no to jest wykres M5, więc symbolika patternu numer 4 jak najbardziej, bo to nie są świece H4, że tutaj dwie świece H4 i dopiero wykres zaczął spadać, tylko wykres M5, czyli jedna świeca tutaj przez chwilę stała i wszystko w 10 minut w sumie się dzieje. Także otworzyłem tutaj trade. Mimo tego, słuchajcie, czy mamy tutaj typowy napływ sprzedaży? Zobaczcie, tu była próba, było odbicie, tutaj 1, 2, to jest w sumie trzecia próba przełamania. Zobaczymy, na ile będzie skuteczna. Na ten moment, zobaczcie, nerwowość ceny się pojawiła, stąd wykres wybił się, boom, nagle jest nerwowość ceny. Jeżeli cena nie wybija mocno się tutaj w te rejony, to jest to bardziej nerwowość ceny spadkowa. Także robimy stop, zobaczymy, co się wydarzy, jak wykres dojdzie tutaj. Czy go szarpnie agresywnie do góry i zamkniemy na 0, czy jak dojdzie w te rejony, przebije i wykres zacznie spadać, czyli wykona właściwego przełamania na wykresie M30 na H4, to czego byśmy oczekiwali. Na razie nadzieja, szanse, możliwości. Nadzieja jest duża, bo nie ma mocnego odejścia do góry, a rynek zaczął spadać w dół. Także jest prawdopodobieństwo spadku, ale to zobaczymy, okaże się to za chwilę, na ile jest to możliwe. Natomiast kiedy byśmy zamykali taką transakcję, zobaczcie, jak wchodzimy gdzieś tutaj, czy tutaj w rynek i przewidujemy spadek frywolny w dół, czy jakikolwiek, czy systematyczny, ale ruchy w dół, tak wykres łapie dynamikę prowzrostową, jak oceniam to w innych filmach, że wygląda to w pojedynczej świecy w ten sposób, tak? Czyli mamy zygzaki w jednej świecy prowzrostowe, ruchy, czyli wzrost, zatrzymanie się i kolejny wzrost. Jak tutaj mamy To nie jest jakby zygzaki, tylko jest to jakby pojedynczy ruch, który dalej rośnie, tak? Tutaj na ten moment. Ale jak wykres stąd zacznie podbijać dalej wysoko i wzrośnie tutaj, to trzeba będzie zamknąć tą transakcję, no bo to oznacza to, że wykres może znowu tu rosnąć i stąd znowu może opaść, ale nie doszło do tej dynamiki ceny, którą przewidywaliśmy. Także rynek po prostu był za słaby. Także zamkniemy ten trade. Natomiast dotąd jak najbardziej nic się nie dzieje, bo jest to wykresem 5, to jest 5 pipsów tutaj, 5 pipsów tutaj, to żaden ruch. Także spokojnie powinniśmy siedzieć tak naprawdę. Dlatego wykresem 5 jest zwodniczy. Dlaczego? Bo, zobaczcie, dotąd jest 5 pipsów. Już patrzysz, o Boże, wsparcie opory przybiło, tak? A prawdziwe wsparcie opory, zobaczcie, tu jest 12 czy 20 pipsów tutaj. Dotąd powinniśmy tak naprawdę trzymać trade, czyli dlatego ja mówię, żeby tradować na M30. Zobaczcie, wsparcie opór jest tutaj najbliższy, tak? Czyli jak otwieramy rynek, o ile nie ma typowej, bardzo mocnej negacji, to powinniśmy dać rynkowi te 10, 15, 20 pipsów, a bardziej zaawansowani gracze przechodzą na M5 i zamykają dużo szybciej, tak jak ja, po samej dynamice ceny, czyli nie czekam, aż tu wykres dojdzie i mnie zamknie, tylko oceniam tą dynamikę ceny właśnie jak dojdzie tu, co dalej, tak? Czy ona ma dalej możliwości spadkowe, czy to była negacja, tak jak tutaj, czy tu była negacja, czy dalej rynek odwróci w dół. Po prostu nie tyle, że ja wiem, prawie wiem. Po dynamice ceny po prostu jestem w stanie na 60-80% stwierdzić, gdzie ten wykres będzie przebiegał, czasami na 90%, tak? Na dany moment, czyli żyjąc w teraźniejszości, nie na przyszłość, nie na godzinę, nie na dzień, na daną minutę, tak? Czyli na daną minutę, zobaczcie, wykres jest prospadkowy, nie doszedł nawet tutaj, tutaj, to jakieś pierwsze mikro opory na M5 i wykres znowu stoimy na 0 i spada. Zobaczymy, jak tu się dalej zachowa, tak? Albo jak go odbije, jak się tu zachowa, tak? To jest taka walka, zobaczcie. Znowu mamy ruch taki, jak tu się wykonał, tak? Czyli to pierwsze tąpnięcie tutaj, takie bum, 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 co zatrzymałem film i otworzyłem rynek. Tutaj mamy znowu taką dynamikę ceny. Patrzcie, po takiej dynamice ceny raczej powinno przebić to minimum, tak? Wykres odchodzi, patrzcie, kłóci się ze sobą. Mamy 5 minut już filmu, czyli 5 minut akcji, ale wykres już przebił pół pipsa i za chwilę jak on tutaj stoi na minimach, jak go nie odrzuca do góry, tak? Czyli nie rośnie do góry, czy nie robi zygzaków do góry w jednej świecy, to tąpnie zaraz wykres znowu, tak? Także nie musimy pauzować, poczekamy tą minutę czy dwie. Zobaczcie, pips poszedł już, tak? Pierwszy sygnał i dalej agresywność tutaj się toczy, zobaczcie, nie odbija go do góry, nie odbija go tutaj.
Bardzo dobra dynamika ceny. Takiej agresywności zawsze szukamy w trade'ach, tak? Bo to oznacza, że jest tutaj brak płynności, jakaś walka, kłótnia, że ten wykres będzie dalej spadał, tak? No chyba, że stąd jednak okaże się, że zrobi nagle tutaj skok i sobie znowu zacznie łapać dynamikę prowzrostową, tak jak przez chwilę tutaj w tej świecy próbował złapać taką dynamikę. Nie były to typowe ruchy tego typu, ale po prostu rynek wzrósł i sobie rósł, i sobie chodził, i sobie rósł, ale nie widziałem tam typowych rund. Typowa runda to by było rynek wzrósł, zakiwał się i znowu w tej samej świecy zaczął rosnąć, tak? Nie widziałem czegoś takiego tutaj. Tutaj też nie ma żadnej rundy prowzrostowej, jest to zwykła runda spadkowa, jak na razie. Okej, zróbmy pauzę w takim razie. Dosłownie minutę później, czy 2 minuty później, jak rynek zrobił coś takiego i jesteśmy w takim rynku, który miał problem z przebiciem i tutaj miał problem i teraz szedł i odbija od tego momentu. Jeżeli tutaj byłby olbrzymi wolumen, tutaj dzisiaj nie jest to olbrzymi wolumen, tak? Ale jeżeli byłby, to co? Zamykalibyśmy czy trzymalibyśmy, jak rynek tutaj podszedł do góry? Jeżeli byłby to, słuchaj, 10 lotów czy 5 lotów, jeżeli wykres zacząłby tutaj podskakiwać i znalazłby się znowu na tej linii, wypadałoby zamknąć na 0. Na 0 mam na myśli minus 2, minus 3, plus 1, coś koło zera, tak? Natomiast w tym momencie wykres, nazwijmy to, uratował się, przynajmniej na chwilę. Nie chcę tutaj przebić dalej, tak? Jest to nieciekawy znak, ale akurat w tym momencie wydaje mi się, że on nie zatrzymuje się tutaj, żeby odskakiwać, tylko dalej sobie testuje i pewnie przebije i zobaczymy wtedy, w jakim stopniu będzie ta dynamika podążała. Czy to będzie trochę słaba, która znowu będzie odskakiwała po dwóch, trzech pipsach, czy zrobi te 5-10 pipsów i dopiero będzie odskakiwała do góry. Bo to jest istotne, tak? Ile pipsów kolejne przebicia są, jakie są odstępy między nimi. Czy to jest 2-3 pipsy i 2-3 pipsy, 4 oddechu, czy to jest 5-10 pipsów i 2, 3, 5 pipsów oddechu przykładowo, tak? I ogólnie ile fala ma wzrostu czy spadku. Także, no poczekajmy jeszcze minutkę tutaj. Walka, <laughs> zobaczcie jaka walka, ale nie wygląda to na walkę, która odskakuje do góry, tak? W ogóle, ale można się mylić, także zobaczmy. Ja czekam na dalszy spadek. Dobrze, przystopujemy. Wykres ma problem, więc stopujemy. I tutaj studia przypadku typowe, zobaczcie. Mamy negację i nagle kurs wyskoczył mocno i tutaj z reguły zamykamy transakcję, szczególnie jeżeli to jest mniejszy wolumen, tak?
Sorry, jeżeli to jest większy wolumen, tak, to zamykamy transakcję. Jeżeli to wierzgnięcie nie było takie mocne, to wtedy mniejszy wolumen możemy sobie trzymać. Ale jeżeli to jest odejście tego typu, że wykres się zatrzymuje i tak jak wspomniałem tutaj, on lawirował na pozycje krótkie jeszcze. Tutaj nagle mamy bum, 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 bum i dlatego na większym wolumenie przy pierwszych minutach czy pół godzinie transakcji siedzimy z klikiem na spuście, czy z ręką na spuście, czyli do zamknięcia transakcji nawet bez stop lossu, tak? Zresztą przy małych transakcjach tym bardziej trzeba ją po prostu śledzić. Jak mamy wybicie, szczególnie od patternu numer 4, czyli mamy taki cień, tak? I rynek tutaj zszedł i nagle agresywnie zaczyna odwracać do góry, to wtedy zamykamy na 0 tego typu trade, dlatego w patternie numer 4 wchodzimy gdzieś tutaj, tutaj, a nie tutaj możliwości tradingowe, tak? Bo tu może być odbicie. Zresztą na tym przykładzie, czy na tym przypadku pokazuję, jak szybko wychodzi z transakcji po samej dynamice. Natomiast niewykluczone, że przybliżmy tutaj wykres może w lewo czy prawo, ruszymy go troszeczkę, tak? Niewykluczone, że tutaj to jest wykres M5, więc on tutaj, tak jak mówiłem, dojdzie dotąd czy dotąd i znowu będzie szarżował w dół, tak? Ale po takiej dynamice ja traduję czy pokazuję zawsze tak, jakbyśmy dużym wolumenem handlowali. Także na mikrokontraktach i czasami ja to nazywam demo, a to jest konto prawdziwe, tak, czy realne, gdzie pokazuję nieduże wolumeny kontraktów, czyli po prostu ćwiczymy sobie na luzie. To te kontrakty czasami zostawiam, żeby ten rynek wchodził tu na minus i tak dalej, no bo jest tam 0,1 czy mikro, czy cokolwiek, tak? Natomiast jak traduję tak jak większym wolumenem, czy pokazuję realnie, to zamykam na 0, bo nawet mimo tego, że mamy tutaj znowu zejście w dół, to moim zdaniem tutaj ten zielona świeca to była negacja i znowu wykres będzie miał problemy tutaj, czyli nie opłaca się otworzyć znowu, reotworzyć pozycji krótkiej, mimo tego, że wykres może spadać. Tylko po przebiciu tego momentu, czyli faktyczne przebicie i faktyczna dynamika, tak? Tylko to nas interesuje. A tak jak mówię, mniejszym wolumenem trzymalibyśmy dotąd, dotąd i dotąd. Ja tutaj pokazuję w filmach coraz bardziej zaawansowane kwestie, czyli nawet najmniejsze szarpnięcia, tutaj akurat, nie wiem, na minus 2 się zamknęło, czyli po prostu spread. A jak siedzimy z ręką na pulsie, czytaj byłby to duży wolumen, to jak już takie ruchy widzimy mocne, dynamiczne, to zamykamy na 0, zanim nawet wejdzie na minus, mimo tego, że to była żadna ilość punktów, bo to było 5, tak? 5 pipsów ruchu. To wiecie, na M5 to bardzo newralgiczne ruchy są widoczne, a to nie są realne, właściwe czy wartościowe ruchy na Forex, tak? No bo zobaczcie, rynek mógłby wzrosnąć spokojnie dotąd, tak? Do tych 15, 20 czy iluś tam tutaj do 20 pipsów i znowu zacząć spadać, tak? Kierunek mamy obrany dobrze.
Ale jak ktoś traduje 10 czy 20 lotami później, to nie czeka się, aż tutaj jest 2 czy 4 tysiące dolarów na minusie, bo wzrosło, sorry, rynek wzrósł, czyli dał nam po kieszeni 20 pipsów raptem, tak? A dla nas to jest 2-4 tysiące dolców. Także to nie jest przyjemne, dlatego transakcje z dynamiki ceny się odczytuje szybciutko i siedzimy w transakcjach, które przynoszą zyski, zamykamy te, które są niepewne, niemrawe, jakkolwiek. Także ten wykres będziemy patrzyli dalej przez chwilę, czy on tąpnie, co się zadzieje tutaj. Pamiętajcie, jeżeli ktoś jest początkujący, tak, musiał zamknąć tutaj transakcję, to już tyle było emocji, tyle było straty czy zysku, tyle było wierzgania w głowie tą transakcją, że dać sobie lepiej spokój, tak? Ale jak ktoś jest zaawansowany, zaawansowanie nie polega na tym, jak bardzo znamy wykres i tak dalej, tylko w tym przypadku zamknąłem transakcję, jest minuta, dwie czy trzy podniecenia i pozwalam, żeby to ze mnie zeszło. Czyli biorę wdech, wydech i mówię do widzenia, tak jakby nie było transakcji, tak? Czyli znowu patrzę na wykres obiektywnie. I obiektywnie mieliśmy ruch do góry, niedobry i mamy ruch w dół, ale wszystko trzyma się w kupie, tak? Trzyma się tutaj w obszarze, dalej zejścia w dół. Czyli patrzymy, jak tutaj dobre zejście się wykona, czyli rynek tąpnie, zatrzyma się i znowu będzie chciał pruć w dół, to reotworzę transakcję, tak jakby akcja wcześniej się nie wykonała. A jak jesteśmy początkujący, średnio zaawansowani, to emocje w nas zostają, czyli nie strzepujemy ich i tu była po prostu na zero zamknięcie, jest odczytywana przez umysł i emocje jako porażka, bo nie było zysku, tak? Mimo to, że nic się nie stało, czy nic nie straciliśmy oprócz czasu, to po prostu nie strzepujemy tego, jesteśmy dalej roztrzęsieni, patrzymy w taki roztrzęsiony sposób na ten wykres i albo za szybko otworzymy trade, albo za wolno, jak on już spadnie i tak dalej, i tak dalej, się robi taki cyrkus. Czytaj brak doświadczenia emocjonalnego, już nie wspomnę o brak odczytywaniu, właściwym odczytywaniu dynamiki ceny, czy doświadczenia roku, czy dwóch na tego typu transakcjach. Dlatego najpierw łupiemy na demie, dlatego później łupiemy małymi kontraktami, dlatego później są to odrobinę większe kontrakty i dopiero później, jak już znamy to wszystko i potrzebujemy zrzucić emocjonalny bagaż trade'u zamkniętego na minusie czy na zero, żeby prawidłowo odczytać dynamikę ceny, to jesteśmy w stanie to zrobić. <clears throat> Ale to jest wtedy zaawansowany trader. Takie zaawansowanie można moim zdaniem osiągnąć po kilku miesiącach przy właściwym prowadzeniu, tak? Najlepiej na bieżąco, czy co jakiś czas, czy po roku, dwóch własnych doświadczeń, chociaż w moim przypadku po 2 latach to byłem dalej rozstrzelony, tak? Dynamikę wszystko potrafiłem już odczytywać, ale dalej nie potrafiłem wykonywać większości właściwych trade'ów, czyli zamykać w odpowiednim momencie, trzymać w Dalej był rozjazd, tak? Rozjazd pomiędzy tym, co widzę się dzieje, a rozjazd we mnie pomiędzy emocjami, tym, że otwieram, zamykam te transakcje, są porażki, zyski, straty.
i tak dalej i jest po prostu jest rozwałka w głowie, tak? Nie potrafimy nadążyć na tym. Także dlatego mówię, że tutaj reotwieranie pozycji odpada, chyba że mocno wykres spadnie poniżej wsparcia oporów, bo on się tutaj kłócił, wszedł w fazę kłócenia. Zostawiamy go na chwilę, może jeszcze coś dogramy, zobaczymy, tak? Ja go zostawię tutaj, w międzyczasie, słuchajcie, ja sobie pracuję, kończę robić stronę duchową z wykładami o duchowości, rozwoju duchowym. Co podjeżdża pod to właśnie, jak strzepnąć z siebie emocje z transakcji na zero czy na minus. Fachowo rozwijamy to na niektórych kursach typu mentoringowym, zaawansowanych na żywo, tam gdzie możemy pogadać o kwestiach, jak strzepać z siebie w ogóle odpowiedzialność za pieniądze, którą jednak mamy na sobie, ale te pieniądze nie są najważniejsze nigdy w życiu, tak? Także dziękuję, dziękuję bardzo i do usłyszenia jeszcze za chwilę. Dogramy minutkę, dwie, jak wykres się rozwinął. Patrzcie, co się stało. Jest cofka. Wykres utrzymał się na wsparciach oporach. Ja zareagowałem tutaj bardzo agresywnie, no bo tak jak mówiłem, jest to pewne przyzwyczajenie, bo jak tradujesz, słuchaj, jednym lotem, to stop loss ustawiasz gdzieś tutaj, sorry, jednym małym lotem, tak? Jak tradujesz jednym dużym lotem albo 10, to ten stop loss w ogóle go nie ustawiasz, po prostu zamykasz rynek, jak on podąża przeciwko tobie, bo nie chcesz wchodzić w kilka tysięcy złotych czy dolarów straty na dzień dobry, szczególnie jak tradujesz kontem 10 czy 20 tysięcy dolarów, tak? Także mamy tutaj spadek. On odbył się więcej niż tutaj pips czy 2, także widać, że trochę rynek spadł. I dalej walczy ze sobą, zobacz, tutaj nie ma super dynamiki spadkowej, ale jednak. Także otworzyłem transakcję, mówię, po takim mikroboomie, otwieram transakcję i teraz ją chwilę potrzymamy. Tu mamy wsparcie opory, także robimy stop, wsparcie opór, stop loss jest w domyśle tutaj. Zobaczcie, ja go nie ustawiam, bo wszystko mam z ręki, także <clears throat> nagrywam tutaj z boku jakiś film, robię jakąś stronę czy coś tam, a z boku patrzę sobie na kurs, jak on się zachowuje. Jak przebije tutaj znowu mikro wsparcie opór, to będzie dobry znak. Jak dojdzie tutaj, to będzie zły znak i wtedy można pomyśleć o zamknięciu, także stop loss w domyśle jest tutaj, kolejny stop loss w domyśle tutaj, ale z reguły z doświadczenia przy moich bardziej zaawansowanych transakcjach na przestrzeni ostatnich lat nie ma takich akcji, żebym pozwalał wykresowi tutaj gdzieś dochodzić. Tu to już jest najdalej dla mnie, czyli staram się znaleźć dynamikę ceny czy wykresy, które po prostu będą spadały, jak wchodzę w krótkie pozycje, albo jak rosną, to wchodzę w pozycje, które po prostu będą rosły, a jak nie rosną, to zamykam je na zero, czyli ochrona kapitału numer 1, tak? Chcesz zarabiać, naucz się chronić, tak? Chcesz się bić na ringu, naucz się albo przyjmować ciosy, albo ich unikać, tak? Inaczej po pierwszym ciosie walki z bokserem, czy nie wiem, z gościem, który brazylijskie jiu-jitsu studiuje, no walka się kończy, tak? Tak samo na rynku tutaj. Po jednym ciosie takiego stop lossa walka się nie kończy, ale jak przyjmiesz 10 takich ciosów naraz, no to konto się kończy, co czasami postujecie w grupie coś tam, mam dosyć życia, wysadziłem konto w powietrze i tak dalej. To dlatego, że ryzykujemy 5% wartości konta zamiast 1, 2, 3% wartości konta i to jeszcze nie mając odpowiedniego doświadczenia, czy nie wiedząc, jak unikać ciosów, czyli kiedy zamykać te transakcje, które czasami rosną po prostu za szybko nie w tą stronę, tak? Tak jak tutaj przykładowo zobaczcie, znowu mamy dynamikę. Dynamika pokazuje wzrost przeciwko nam, ale jest to dynamika na M5 znowu, jest to mały ruch i teraz widać, że tutaj wytworzył się taki sektor, na który w ogóle jak wykres tutaj nie wychodzi, to nawet nie ma co zwracać uwagi na wykresie M5, tak? Co na M30 widać, że to jest ta ostatnia świeca może, tak? Także znowu zróbmy pauzę i zobaczymy za chwilę, co dalej. By the way, czyli przy okazji, żebym nie zapomniał, jak ktoś traduje na H4, czyli większym stop lossem, próbuje odebrać większą ilość pipsów, nie tak ostrożnie jak ja, to co robi? Wchodzi tu w rynek, jak były pierwsze ruchy, ustawia stop loss tutaj, powyżej tych linii, które na M5 wydawały się tak wysoko i czeka na zysk, tylko wtedy nie taki, czy nie taki pierwszy zysk, chociaż czasami trzeba zamknąć transakcję po dynamice ceny, ale patrzy na stop lossy, sorry, na take profity, tutaj. Tu jest gdzieś moment do pierwszego odebrania take profitu, kilkudziesięciu punktów i dalej są kolejne wsparcie opory. Także po prostu celujemy większe zyski na H4, niekoniecznie spoglądając na M5, czy tradując tak agresywnie jak ja, tak? Także znowu pauza i patrzymy, co dalej, jak wykres tutaj rzeźbi, tańczy agresywnie na M5. Zwróćmy uwagę jeszcze na M30. Na M30 mamy układ trzech świec i czwarta zaczyna odbijać od minimum. Nic się tutaj nie dzieje przeciwko nam na ten moment, tak? Do usłyszenia za chwilę. Na ten moment rzeźba, rzeźba i jeszcze raz rzeźba. Zobaczcie, z tych momentów, kiedy wykres się kłócił i odskakiwał, zrobił tutaj i teraz zrobił tutaj wybicie, także to wygląda w ten sposób i to na wykresie M5. Słaba rzeźba, także z tego typu momentów często, nierzadko się obawiam, czy po prostu wykres nagle bum, nie robi odskoczni, bo o czym to świadczy? Że nie ma tutaj sprzedaży, tak? Sprzedaż była tu przez chwilę, sprzedaż była tutaj. Sprzedaż wygląda w ten sposób, a nie w ten sposób, tak? Do tego odskoki i znowu w ten sposób i odskoki i w ten sposób. Także tu jest słaby rynek, ale jednocześnie szkoda taki słaby rynek zamykać, chyba że ktoś traduje znowu. 10-20 lotów jest tutaj włożone, to nie opłaca się trzymać, wchodzić tutaj na minus 50 tysięcy razy, bo jak większy minus cię złapie, to będzie już minus 1000, minus 2, minus 5000 dolarów. To się wtedy nie opłaca, tak? Natomiast Niedużym kontraktem sobie trzymamy ten trade i patrzymy, jak on dalej nawet w takim stanie niedynamicznym, bardziej statyczne to są spadki, ale wykazują spadki. Także też głupio, że tak powiem, zamykać taką transakcję, która jest bardziej prospadkowa w momencie, jak jest spadkowa czy na zero po prostu, tak? Także znowu były to dwa zdania od prowadzącego, tak? Co się tutaj dzieje, czy co się wydarzyło, że napięcie jest słabe tych sprzedawców, ale jakieś tam jest, bardziej takie statyczne, bardziej niemrawe, ale jakoś ten wykres podąża tam w dół, czy próbuje, tak? Jak go zacznie negować, to szybko wykres znajdzie się tutaj i normalnie w taki wykres, no, że tak powiem, gapimy się jak sroka w gnat, dlatego brakuje tu mi czasu na sterowanie czasami taką transakcją drobną, bo nie ma sensu, a dużym wolumenem znowu człowiek się stresuje, także czasami lepiej dużym wolumenem zamknąć na zero czy na malutkim plusie i poczekać, wiesz co, to ja poczekam na taką dynamikę czy taką, tak, bo ten wykres nie ma sensu, a nie dużym wolumenem to sobie spokojnie siedzisz i czekasz. To nawet jak wykres szarpniecie tutaj, no to szarpniecie na parę czy paręset dolarów, a nie na jakąś zdrową polską pensję, tak? Także tyle odnośnie ochrony kapitału i ruchów. Znowu robimy stopik i znowu patrzymy za parę minut. Ho, ho, patrzcie, pracuję sobie tutaj w tle na stronie i patrzę tak. Już się wybija kurs do góry, ale mówię, nie zamykam transakcji, bo znowu <laughs> będę zamykał, słuchajcie, tutaj, tutaj, on znowu będzie spadał. Więc nie to wam chcę pokazać, chcę wam pokazać, jak odbierać zysk. Ale normalnie, znowu jakbyśmy grali większym wolumenem i tutaj bylibyśmy i nie chcemy wchodzić w większe straty, to po takich słabych spadkach to byśmy zamykali na zero tą transakcję, tak? Nie wchodzili w większe straty, chyba że kogoś stać na ustawienie stop lossów tyle, żeby 10 tysięcy dolarów było tutaj na minusie. To też jest normalne, tak? Jak ktoś ma 1 milion, czy ma 100 tysięcy, to 10 koła czy 5 można ustawić stop loss, także wtedy spokojnie siedzimy tutaj, tutaj na H4, tak? Większym wolumenem. A tak drobnym wolumenem to rzeczywiście ustawiamy stop loss tutaj normalnie, czy tutaj na początek i patrzymy, jak za mocno podbija kurs, to zamykamy go już tutaj, tak? Jak średnio podbija, czyli nie ma tej dynamiki ceny, a wykres rośnie, to w końcu się złamie prawdopodobnie, tak? Tu natomiast mamy, zobaczcie, równo na tym wsparciu oporze, który zaznaczyłem, że tym razem poniżej tego wsparcia oporu nie zamykamy, co najmniej tutaj stop loss mamy ustawiony i wykres tąpnął. Dopiero co? Zrobił większe tąpnięcie, ale znowu walczy, ale jest nerwowość ceny. To, co kocham, czyli nerwowość ceny i właściwa dynamika. Jeżeli ktoś szuka dynamiki ceny, to jest właśnie dynamika ceny. Ktoś pyta przykład na kursie, ale jak wygląda, Michał, dynamika ceny? No właśnie tak. Nerwowo kurs zszedł tutaj, Podszedł i stoi tutaj teraz, tak? Jeżeli stoi, to znaczy, że będzie rósł, czy będzie spadał. Jaka jest odpowiedź na to pytanie? Słuchajcie, jak stoi na tym etapie, to znaczy prawdopodobieństwo jest większe, że będzie spadał, tak? Jak dojdzie tutaj i stoi, czyli zrobił rundy wzrostowe i stoi, to prawdopodobieństwo większe, że będzie chwilowo rósł. Nie rósł, rósł przez kolejne pół godziny czy 2 dni, ale mikrodynamika jakaś ceny, tak? Także tutaj na razie mamy dynamikę ceny, mimo tego, że podbija, to wciąż nazwałbym, że jest spadkowa. Ona podbija bardziej w jednostajnym takim układzie jednej rundy. Ja to nazywam rundami, chociaż tutaj widzimy, że z tego poziomu wykres się zatrzymał i taka była mikrorunda, ale znowu zaczyna spadać. Także to wszystko nazwałbym taką jedną większą rundą tutaj, która właśnie wyłamuje się w dół, czyli mimo tego, że wykres podbił tak wysoko, to nie było widać tego, że zatrzymał się na dłużej, na minutę czy dwie i dalej agresywnie zaczął rosnąć. Tylko po prostu jednostajnie tak szarpał się tutaj na wzrosty czy realizację zysku z tego tąpnięcia, tak? Szarpał się, szarpał się, bo większość zleceń jest gdzieś tu ustawiona, więc doszedł tutaj, naszarpał się i znowu spada. A typowa runda wzrostowa to było boom, stop, tak? Znowu boom, w jednej świecy tutaj rysuję, tak? Stop, boom i czasami mocniejszy boom. To są wtedy rundy prowzrostowe, tak? A tu była taka jedna runda wzrostowa, tak to rosło, tak? Taka jest dynamika ceny. A teraz zobaczcie, mamy rundę znowu prospadkową, też taką jedną, słabą, tak? Ale tak wyglądają rundy, więc nagrywam to, bo jak ktoś traduje jako day trading, no to mu się później to przyda, tak? Przykładowo w domu tradingowym, tak? Może po to głównie nagrywamy teraz ten film, bo będą osoby w domu tradingowe, gdzie tradują w ten sposób, tak? Czy będą tradowały, czy w trakcie. Także robimy znowu stop na chwilę. I jesteśmy jakieś 10, 15, 20 minut dalej. Co się stało? Słuchajcie, mniej więcej zamknąłem to na 0. Rynek na M5, patrzcie, co się dzieje. Wskazuje możliwości najpierw wytracenia rynku, a tutaj wręcz później odejścia. Także szkoda siedzieć w takim tradzie, szczególnie, że wychodzę. Gdybym siedział przy komputerze, to bym patrzył tutaj w tle. Ja zostawiam sobie taką ramkę. Tutaj przeglądam jakieś www, czy piszę jakiś artykuł, czy robię cokolwiek, co ma jakiś większy sens niż gapienie się w czysty wykres. Natomiast tutaj z boku widzę po prostu, jak chodzi kurs, tak? Na samym skrawku, także jest to komfortowe. Natomiast jeżeli wychodzę, to nie chcę ustawiać stop lossu tu czy tam, bo z tego typu rynku może po prostu zamknąć mnie tu czy tu i znowu rynek spadać, tak? Na M30 tego nie widać, zobaczcie, na M30 teraz jesteśmy. Widać tylko, że rynek jest tutaj drobniutki i się gubi i może wyjść tutaj i znowu spadać. No wygląda bardziej prospadkowo, to są nieduże ruchy wzrostowe, ale tak jak mówię, wychodzę za chwilę na lunch, jest godzina 15:06.
Także szczególnie, że jest to jakaś drobna była transakcja, czy nic poważnego, bo tutaj nie było takiego super wolumenu czy rynku, żeby otwierać jakieś większe transakcje, także bardziej nagrywam to z perspektywy ćwiczeń, dynamiki ceny dla grupy szkoleniowej, tym razem głównie w domu tradingowym, tak? Jak porusza się sama dynamika ceny, jak odczytywać wykres w praktyce, jak to widać, że on tutaj zwolnił i jak generalnie, czyli najpierw widać było, że zwolnił na M5, teraz zwalnia na M30, słuchajcie, jak wyjdzie tutaj powyżej, to już będzie widać spowolnienie poważniejsze na M30, a później będzie kontynuowany spadek albo odejście do góry, co na H4 może się zdarzyć, że wykres też wyjdzie górą, natomiast jest typowo tutaj spadkowy, widzimy dalej, tak? Te ruchy są mizerne, natomiast do usłyszenia, dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie.